Mój partner czy moja partnerka mnie rozczarowuje. Taka historia na dziś. Ja nagrywając różne materiały na tym kanale mam taką intencję w zasadzie za każdym razem, żeby to były takie materiały z życia wzięte, takie praktyczne, żeby można było jak najwięcej sobie właśnie z nich wyjąć. No i mam takie poczucie, że ten dzisiejszy materiał jest właśnie też taki z życia wzięty, taki bardzo praktyczny. I zacznijmy sobie już od tego zdania wyjściowego, że ten mój partner czy partnerka mnie rozczarowuje. I tu już mamy pewną informację, ponieważ jest tutaj określony stan emocjonalny, tak? Jest ten termin określający emocje, jest to rozczarowanie. I rozczarowanie to jest taka bardzo ciekawa emocja, która zakłada, nawet zobaczcie w tej warstwie semantycznej, <clears throat> rozczarowanie, czyli jest jakiś czar, no i ten czar został rozczarowany, czyli można powiedzieć czar prysł, czyli używając jeszcze innego języka, no padła pewna iluzja, czyli znaczy, że gdzieś zbudowaliśmy sobie jakąś iluzję i bardzo uparcie dążyliśmy, żeby ta iluzja się spełniła, no, ale iluzja jest tylko iluzją, w związku z tym pryska, jest to zazwyczaj bolesny moment, ale on ma w sobie taki potencjał, żeby od tej pory zacząć budować coś bardziej realnie, bardziej rzeczywiście, bardziej w prawdzie. I o czym ja bym dzisiaj chciał przy tej okazji opowiedzieć? Bo jak się domyślacie, temat dotyczy związków czy też relacji i on dotyczy tych związków, w których jest taka dynamika czy taki motyw, że ile ten partner czy ta partnerka by nie zrobił. Także może coś tam robić, może coś tam próbować dla nas zrobić, czy tam spełnić jakieś nasze zapotrzebowanie. Czego on by nie zrobił, to jest niewystarczające. Że jeżeli my mamy taki motyw, tak, no widzę, nie, że on coś robi, no ale znowu coś spierdzielił. Znowu nie zrobił tak, jakbym chciał, jakbym chciała. Znowu zrobił to źle. Znowu zrobił niewystarczająco. No zrobił dobrze, ale nie w tym czasie, w którym trzeba, tak? Czyli zawsze będzie jakieś ale i to zawsze będzie takie niedostateczne. Także to będzie jeden motyw, który będzie przyświecał jakby tym sytuacjom, o których ja dzisiaj mówię. I drugi motyw, on będzie taki, że ta osoba, tak, jeżeli to wy jesteście taką osobą, która w takich sytuacjach przeżywa rozczarowania, no to ja mówię o tych sytuacjach, w których nie mówicie wprost o tym, czego potrzebujecie. Bardziej to jest tak, że chcielibyście, żeby on jednak tak w pewnym sensie zrobił to sam z siebie, żeby się domyślał, bo jak powiecie wprost, to trochę ten romantyzm na tym ucierpi, to może będzie dla was znaczyło, że on jednak nie kocha w pełni, bo jakby kochał w pełni, to by przecież wiedział, co ma być zrobione, czy wiedziała, tak, bo to oczywiście dotyczy obojga płci. Czyli zobaczcie, żeby to tak podsumować, mówimy to o sytuacjach, w których partner, on robi różne rzeczy. To nie jest tak, że siedzi na dupie i nic nie robi, bo wtedy można by powiedzieć, że tam jakieś nasze trudne emocje może byłyby bardziej uprawnione, chociaż też by trzeba było się przyjrzeć za każdym razem takiej sytuacji. Ale tu mówimy o sytuacjach, w których partner podejmuje jakieś działania, jednak dla nas one są niedostateczne. W związku z tym my cały czas przeżywamy jakieś rozczarowanie. Natomiast my nie mówimy wprost, o co nam chodzi. Ja tak może takiego trochę tu użyję przykładu takiego trochę sztucznego, ale żeby pokazać taką dynamikę, że załóżmy, że moim pragnieniem jest to, żeby mi tutaj partnerka czy partner tak w takim żółtym kubeczku zaparzył taką herbatę z lukrecją i łyżeczką miodu i żeby ten miód drewnianą łyżeczką mi tam do tej herbaty dodał. No ale nie mówię tych wszystkich informacji, tylko na przykład mówię, czy możesz mi zaparzyć herbatę z lukrecją. No i on mi zaparza, tylko zaparza mi w czerwonym kubeczku i nie dodaje miodu, tylko cukier na przykład. I ja już siedzę i mówię, no ja pierdzielę, nie? Jak można w ogóle, jak można cukier do takiej herbaty, nie? Ale jak już powiem, że chcę miód, ale nie powiem, że drewnianą łyżeczką i patrzę, a on metalową o zgrozo, nie? I mówię, no kurczę, i metalową dodał, no, czy dodała. I zobaczcie, to jest tak, że trzeba by się zastanowić też, ile naszych działań, czy takich zaniechań jest wynikiem jakiegoś autosabotażu też, nie? To tak na marginesie.
Natomiast nie o tym chcę dzisiaj. Bardziej chcę dzisiaj powiedzieć o tym, że gdzie tutaj są iluzje? Gdzie myśmy tu zbudowali iluzję? Iluzja pierwsza w tej sytuacji jest taka, że partner się domyśli, czy że powinien się domyśleć. Czasem się domyśli, czasem się nie domyśli. W dorosłym życiu jest tak, że jak czegoś nie powiem, to w drastyczny sposób pozbawiam siebie szansy na to, że to będzie spełnione. Jeżeli powiem, to szansa wzrasta, tylko w tej dorosłej komunikacji to tak obrazowo może to wyglądać w taki sposób, że powiedziałem, czego potrzebuję, komunikat trafia do tej drugiej osoby i wtedy ona przepuszcza to przez siebie i mówi, no tak, mam to i chętnie ci to dam. Super, nie? Taka bardzo pożądana sytuacja. Mniej pożądana, partner przepuszcza przez siebie i mówi, no nie mam tego i ci nie dam, bo nie mam. Piłka w naszych rękach, nie? Co my z tym robimy? Trzecia sytuacja, nie mam tego, natomiast spróbuję poszukać. Tak? I tobie to dać, jeżeli to jest dla ciebie ważne. Nie? To też taka pewnie pożądana może być sytuacja. I ostatnia sytuacja, najmniej pożądana, mam, ale ci nie dam. Z różnych powodów, nie? Bo nie chcę, bo coś tam, nie będę teraz wymyślał, tych powodów może być wiele. No i znowu piłka w nasze ręce, nie? Co my z tym robimy? Czyli pierwsza iluzja polega na tym, że partner się domyśli. Druga iluzja polega na tym, że on nam powinien pokryć 100% zapotrzebowania, bo tam cały czas jest za mało, za mało, za mało. I ja bardzo często w różnych rozmowach właśnie takich terapeutycznych, bardzo często słyszałem, że od ludzi, którzy są w takim trybie, w takiej dynamice, że na takie zdanie, że ty byś potrzebował czy potrzebowała, żeby ten partner ci 100% jakby tego twojego zapotrzebowania pokrył, to tam często pada nie. On powinien, jeżeli on kocha, to powinien 120 albo 150 nawet, nie? Że tam jest nierealistyczne oczekiwanie, podczas gdy bardziej realistyczne to jest takie, że faktycznie jeżeli ten partner w 70% spełni, to jest bardzo dużo. Schody się zaczynają, jeżeli nasz partner spełnia 20% naszego zapotrzebowania na to, czego tam potrzebujemy w relacji czy od bycia w związku. 20, 30, no to są niskie wartości. I tutaj znowu trzeba by sobie popatrzeć, czy to jest wynik tego, że ja nie zgłaszam, w związku z tym on nie jest w stanie się domyśleć i nie pokrywa tego zapotrzebowania, czy może ja jednak mówię, a on nadal nie pokrywa, no to pozostaje zadać sobie takie pytanie, no to co ja tu robię, do czego mi taki związek jest potrzebny, do czego mi jest potrzebna relacja z tym konkretnym człowiekiem, no bo z jakiegoś powodu jeszcze tu jestem, tak? Także żeby to sobie tak rozważyć. Natomiast jakie tu są jeszcze obserwacje, które mówią, skąd w ogóle się taki motyw może brać, nie? Że przeżywamy to rozczarowanie w tych wyżej wspomnianych sytuacjach. No i obserwacje są takie, one tak <laughs> zgodnym chórem idą najczęściej w jedną stronę. One mówią o tym, że to najczęściej dotyczy osób, które nie wyszły jeszcze tak mentalnie, nieraz nawet i również nie mentalnie, ale w pewnym sensie fizycznie, pod wpływu rodziców. Że cały czas nie wyszliśmy ze strefy wpływu rodziców, natomiast już żyjemy w swoich związkach, w małżeństwach, ale w pewnym sensie mentalnie my tam jesteśmy zatrzymani przy mamie i przy tacie. Znowu jakbyśmy to sobie tak wzięli pod lupę, to dosyć często okazuje się, że dużo częściej przy mamie niż przy tacie, ponieważ mama to była ta jedna, jedyna osoba w życiu, która się całkiem nieźle domyślała. <clears throat> Bo mama miała tak, że jak my jeszcze nie umieliśmy mówić, to ona była w stanie odczytać, że ten płacz oznacza, że trzeba nam pieluszkę zmienić, nie? Że ten płacz oznacza, że jesteśmy głodni, że ten płacz oznacza, że jest nam zimno i trzeba nas tam kocykiem okryć, tak? I tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Także to jest taki motyw, który się w nas zapisuje. I tutaj jeżeli mamy albo jakieś niedostatki <clears throat> ze strony opieki rodzicielskiej, a nieraz to jest związane z tym, że mieliśmy nadopiekuńczych rodziców, że za dużo tego parasola nad nami roztaczali i myśmy nie wyszli z tej strefy wpływów, no bo jeżeli chcemy pójść do dorosłego życia i założyć swoją rodzinę, stworzyć swoją dojrzałą relację, no to my w pewnym sensie musimy Pożegnać rodziców. Ja nie mówię, że pożegnać, że nie utrzymywać z nimi kontaktu, tak? Ale od tej pory, właśnie używając też takiego spojrzenia hellingerowskiego, to my tworzymy tutaj związek z tą kobietą czy z tym mężczyzną i ten związek, on ma teraz wartość nadrzędną w stosunku do rodzin pochodzenia. Rodziny pochodzenia to są nasze korzenie, które warto czy należałoby uszanować. Tam są soki, które do nas płyną, ale my idziemy dalej i tworzymy tutaj swój system rodzinny i teraz to jest priorytet, tak? Natomiast jeżeli myśmy tam mentalnie nie powychodzili, no to tak jest, że nam się na tego partnera życiowego po prostu nakłada taka projekcja, że on będzie jak ten rodzic. Jeżeli mamy niedostatki opieki rodzicielskiej, no to będziemy te niedostatki projektować, że on przecież powinien więcej, bo mi brakuje, nie? Albo jeżeli mieliśmy nadopiekuńczych rodziców, którzy nam dawali za dużo, no to będzie podobnie, no to ja chcę, żeby mi dawał za dużo. Tylko że to dla mnie nie będzie za dużo, tylko to będzie dla mnie, no tak powinno być. Przecież ja nie muszę tutaj mówić, starać się, ja i tak dostanę, że to tak może funkcjonować. I to jest oczywiście iluzja, tak? To jest iluzja, którą wyprojektowujemy na partnera i my zamiast partnera, to my tak naprawdę to, co kierujemy, to my kierujemy do rodzica. Partner nam tutaj taki trochę Bogu ducha winny reprezentuje tego rodzica, nie? Już tak Bogu ducha winny to jest pewna przesada, bo to już też mówiłem w różnych materiałach. Związki nigdy nie są dziełem przypadku, także oboje tu mają coś do zrobienia, nie? Ale to dzisiaj się po prostu skupiamy na takim motywie. Powiedziałem, że to często dotyczy osób, które mentalnie nie wyszły z domu rodzinnego, spod wpływu rodziców, ale też mówiłem, że to są nieraz osoby, które w pewnym sensie fizycznie dalej jakoś są z tymi rodzicami powiązane. No to są te różne sytuacje, gdzie na przykład mieszkamy u rodziców, także to będzie również wpływać no, na to, że może taka dynamika, o której dzisiaj mówię, się pojawiać. I tu też, słuchajcie, ja rozumiem różne życiowe sytuacje, nie? Że nieraz tak jest, że to jest jakaś taka możliwość, która po prostu pozwala nam przeżyć, przetrwać. Niemniej, no ja bym chciał po prostu pokazać, które sytuacje mogą przyczyniać się do wspomnianej dzisiaj dynamiki, że przeżywamy to rozczarowanie partnerem czy partnerką. Często też obserwuje się, że okej, nie mieszkamy u rodziców, tak? Mamy swój dom czy swoje mieszkanie, ale jesteśmy cały czas przez rodziców finansowani. W związku z tym, no znowu fajnie, nie? Że mamy to wsparcie, mamy takie czasy, gdzie tych wyzwań finansowych jest dużo i każde wsparcie się przydaje, ale jeżeli chodzi o taki motyw pójścia w swoją dorosłość, stawania do tej dorosłości, tworzenia dojrzałych relacji, to to nam może wpływać również sabotująco na te relacje, no bo ja będę mieć takie oczekiwania, nie? Że nie tylko w zakresie finansowym, nie? Że na przykład partner będzie mnie finansował, ale finanse to też jest pewnego rodzaju energia, tak? Czyli że on mi będzie dawał więcej. On mi powinien dawać więcej, bo ja dostaję więcej niż jestem sama w stanie, czy sam w stanie jakby wytworzyć, tak? Także to będzie taki motyw. I co my tu możemy zrobić? No ja zawsze mówię, no punkt pierwszy to oczywiście uświadomić sobie, bo jak sobie uświadamiamy, że my tu coś projektujemy na partnera i tak naprawdę to nie jest do niego, to jest taka szansa, że zaczniemy po prostu robić coś inaczej. To jest jakby taka pierwsza myśl, która mi przychodzi. Druga myśl to jest taka, że to jest oczywiście temat, z którym jak najbardziej można sobie popracować, czy to terapeutycznie, czy w ustawieniach, czy w każdej innej metodzie, do której Was woła. I trzecia sprawa to to, co możecie zrobić tak sami w domu, no to jest ta wizualizacja, którą ja bardzo lubię i która ona już była omawiana na łamach tego kanału, natomiast ona może być tutaj w tym miejscu bardzo pomocna, bardzo przydatna. Wizualizacja ta sprowadza się do tego, że siadamy sobie, tak oczywiście najlepiej z takim prostym kręgosłupem, zamykamy sobie oczy, robimy kilka wdechów i wydechów, żeby się tak osadzić w swoim ciele i przywołujemy obraz przestrzeni. Ta przestrzeń, ona celowo nie jest określona, bo wasza podświadomość wie najlepiej, jaka to ma być przestrzeń. W związku z tym, jeżeli to ma być łąka, to będzie łąka, tak? Jeżeli to ma być las, to będzie las, a jeżeli to ma być, nie wiem, duży pokój w waszym domu rodzinnym, to wam podświadomość właśnie taką przestrzeń przywoła. I w tej przestrzeni przywołajcie obraz waszego partnera, partnerki, tak? Męża, żony. On się tam pojawi i też się pojawi Jeżeli tylko będziemy właśnie działać na zasadzie po prostu intencjonalnego przywołania, nie że ja tu to wszystko sobie ustawię tak, jak mi się podoba, no to on się pojawi tak, jak ma się pojawić. Czyli pojawi się bliżej Was, dalej Was, może będzie stał frontem, może bokiem, może tyłem. Jakkolwiek się pojawi, tak ma się właśnie pojawić. I teraz pierwsze co, to może być tak, że i najczęściej tak jest, że to pojawienie się partnera w tej przestrzeni uruchomi w Was jakieś emocje. I tutaj znowu taka mała dygresja. Nie idźcie za tym, czego się spodziewacie. Bo może tak być, że spodziewacie się, że jak tam partnera postawicie, on was najczęściej rozczarowuje, to będziecie czuć to rozczarowanie, jakąś złość, frustrację. I to by było tak logicznie uzasadnione. Natomiast <laughs> często się okazuje, że zupełnie inne emocje się pojawiają. Nieraz pojawia się jakiś smutek, nieraz pojawia się jakieś wzruszenie, nieraz pojawia się jakaś tęsknota. Także tu może być bardzo różnie, także nie próbujcie tego poddawać logicznej jakiejś obróbce czy cenzurze, tylko po prostu, jeżeli się pojawi w was jakiś stan emocjonalny, dajcie mu przez was przepłynąć, tak? Przeżyjcie go, uwolnijcie. Jak sobie tak z tymi emocjami popracujecie i ten wasz partner, partnerka gdzieś tam w tej przestrzeni stoi, to po tym procesie spróbujcie zobaczyć, czy za nim nie stoi ktoś jeszcze. Czy tam za nim kogoś nie ma. Nie? I tutaj znowu sytuacje mogą być różne, nie? Że pojawi się ktoś i będziecie wiedzieli, kto to. No i to będzie materiał źródłowy. To tak naprawdę do tego kogoś macie te wszystkie jakby zapotrzebowania. No i wam się pojawi, będziecie wiedzieli, kto to. Czy to jest mama, czy tata, tak? To najczęściej mama, tata, ale tam równie dobrze może być jakaś, nie wiem, babcia, dziadek lub ktokolwiek inny. Także też nie idźcie według logicznego klucza, tylko po prostu zobaczcie, kto się pojawi. Czyli sytuacja numer 1 wygląda tak, że pojawi się i wiecie kto. I pewnie znowu wam się jakieś emocje uruchomią. Ok, poprzeżywać te emocje. Jak przepłyną, możecie zakończyć wizualizację. Może tak być, że pojawi się ktoś, ale nie będziecie w stanie określić kto. Taka sytuacja na przykład dotyczy jakichś dalszych przodków, co do których no, nie mamy wiedzy, nie wiemy, jak wyglądali, jak wyglądał jakiś pradziadek na przykład, nie? W związku z tym pojawi się postać, będziecie czuli tą obecność, nie będziecie wiedzieli kto, natomiast cała reszta będzie działała analogicznie, czyli pewnie coś przeżyjecie i okej, należałoby to po prostu przeżyć, przepuścić przez siebie. Trzecia sytuacja, która tutaj pewnie mniej będzie miała miejsce, ale może się wydarzyć, że no nikt Wam się tam nie pojawi z tyłu. No okej, widocznie tak w tej sytuacji miało być. Też nie będziemy tego teraz nadmiernie analizować, po prostu przyjmijcie to, że tak to miało być. I dobrze, bo tak nam się robi już coraz dłuższy ten materiał. Tak więc tyle na dziś, moi mili. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Hej!